Dawaj.
Siemano, z tej strony Varius sto siedemdziesiąt cztery, a ze mną jest.
Assassin osiem dziewięć jeden trzy.
Dzisiaj gramy na serwerze gacekcraft. No i to chodźmy na P V P.
No właśnie, życzymy od razu miłego oglądania. Będzie link, y, pół.
Tu jest E Q wojownika.
I, I P w opisie będzie.
No to chodź.
E Q wojownika, bo się dedło. A, bo jak się dednie, to zawsze to jest. Mhm. Więc już czekaj. To gdzie ty teraz jest? O, dobra.
Czekaj.
Ray Games.
To chodź, chodź.
No i... Po pierwsze to serwer P V P, jak się można domyślić, albo zobaczyć, jak coś można.
Są skrzynki.
Ukryte, tam są jakieś... Mm, gdzie?
Skaczemy? Tu. A nie, to drabinka.
Skacz. Chyba ktoś za nami idzie. O nie, to... W...
O, skrzynka.
Czekaj, jak... co tam jest? <gasps> Niewidzialność.
Ulala. Pijemy?
Dobra.
Ja zdejmuję zbroję.
No to też.
Niewidzialny miecz. <laughs>
Czekaj.
Gdzie jesteś?
<laughs> To się widzę. Z jabłkiem napierdzielasz.
Gdzie ty?
Tutaj. Czekaj, na F pięć.
Aha! A, zwaliliśmy to. Ja ale kładł.
Czemu zwali? Czemu?
Walnęłem cię!
Odporność na ogień.
O, ja sobie rzucę, bo oni mają te pat-, patyki.
No.
To idziemy.
Czekaj.
Nastawiłem stoper na dziesięć minut.
No tak.
Nasz program Bandicam nie zarejestrowany tylko dziesięć minut nagrywa.
No, szkoda. O, chodź na górę.
Ale może kupię.
No ja też.
Kupię sobie może Bandicama. On pięćdziesiąt dziewięć dolarów. O, skrzynka, ludzie, widzicie? Dzięki na... Ulala!
Co tam jest?
Idę na spawna schować.
No ja też.
Gdzie zwalenie, bo...
dziesięć sekund. No, zwolnienie, bo dziesięć sekund to. Ale jakbym trafił. <gasps> No, to jaki, no, no jaki? <gasps> Nie, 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 nie. Nie, nie dedłem. Dedłem. Jezu!
Dedłeś?
Widzieliście to? A nie, a ja mam to, a ja mam te rzeczy.
Bo itemy nie wypadają.
No i tam nie wypadają.
No tu jest skrzynia kresu.
No.
Tu jest dużo skrzyń.
No.
To idziemy jeszcze raz na P V P? Nie, jeszcze miksturki schowam.
No ja też schowałem.
No spoko. Ja mam ich dużo nawet. No chodź, idziemy.
A zginąłeś raz chociaż?
No.
A no to możesz sobie wziąć zbroję. No, siemanko, siemanko.
Kozaczy się patykiem, kurde.
<laughs> Idę, idę, dobra, trzy.
Wyjdziesz czy nie? Weź się nie kozać patykiem.
Ja?
Nie, koleś jakiś do mnie wali mnie patykiem.
Gdzie ty jesteś? O.
No ale nazwa Skyblock. Chodź, idziemy. Gdzieś tu w śniegu była skrzynka.
No. Idą za nami, idą za nami, idą, idą za nami, idą!
Tu jest. Mamy na odporność na ogień, tylko nie tak słabo.
A no tak. Ale nie mam. Bo zginęłem.
Jeszcze nie, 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 nie.
Nie, ja uciekam.
A ja.
Won, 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 won mi stąd. Ej, czemu ja go nie mogę iść? A nie mogę już.
Kurczę, dedem, ale fart, jeden H P.
osiem H P miał. siedem H P miał. Dobra, i tak mamy, i tak mamy te rzeczy w nienaruszonym stanie. A nie, trochę tam. Gdzie jesteś? Rapczu.
Jest, jest diaks. Do rozwiewam, zwiewał, nie, nie!
Gdzie ty jesteś?
Zwiewam.
Czekaj, T P. Nie mam dostępu do tej komendy.
Mnie gonią na P V P.
No fuck. A mam, będę mieć Diaksa, będę miał Diaksa, będę miał Diaksa.
Widzicie? Tylko na wieżę, na wieżę. Skacz! Skok życia! Jest!
No what the fuck. A ma siedem H P, ma siedem H P! cztery, dwa, jeden. No gdzie jego? <gasps> Nie. Nie.
To a, zdedłem. Już cztery minuty nagrywamy.
Wiem.
Też masz włączone?
Mm, wiem, bo mam też stoper włączony. Mm. Dobra. To się kampimy.
Gdzie jesteś? Gdzie ty?
Jestem obok... <gasps> Popatrz do, popatrz, popatrz do góry.
Jak ty? A. Szybko!
No weź!
Trolololo,
No, no jaki debil.
Masz jabłuszka. <laughs>
Zgniłe.
To może gdzieś skrzynka być na tym drzewie.
<gasps> No Jezu, jaki troll.
Może...
Lolololololololo. Idziesz to za mną? Nie bij mnie, bo ja mam trzy serduszka.
Parkour drzewny.
Ua!
Czekaj.
A mi parkour każdy może wejść.
<gasps> Widzę coś, widzę coś, widzę coś.
Gdzie ty?
Kiedyś... No nie, no spadłem, no jakie bez ja, no bez ja, no chłopaki.
Siema.
Czemu tak zaglądasz?
Hop. Hop. Szukamy skrzynek.
No.
Au.
Ha, jestem.
O, skrzynka.
Tutaj woda jest, tutaj woda jest.
O, tu jest skrzynka.
<gasps> What the fuck? Ale mi bije.
Czy się wydawało, czy to było jakieś wejście? Ja nie zauważyłem.
No ja też nie zauważyłem.
O, skrzynka kresu.
Powinna, jakby skrzynka kresu powinna być tutaj gdzieś. Gdzie? Jest tam coś? Czekaj. Kurde. Gdzie ty jesteś?
Tu, za tobą.
A dobra.
Spoko jedno. Tam nie! Skrzynek szukałam przecież. Tutaj.
No wytyfy.
Jak już wzięliśmy.
Czekajcie, zobaczę ile nagrywam. siedem minut.
Nagrywamy sześć minut.
siedem minut.
No już zaraz siedem.
Nie, do, teraz siedem. Bo ja mam włączony na, na Bandicamie mam włączony.
O!
Nie wiem, jak u ciebie jest tak, no to u mnie jest tak.
Nie siedem minut już i trzy i siedem sekund. osiem.
<gasps> O, to myślałam, że to, to kurde, już myślałam, że to ktoś inny.
Dzisiaj nagramy jeszcze może z Lęciubi.
No. Jest wcześnie bardzo rano, więc sorry. Trochę nas może przymulić.
Parkour! A tu skrzynia.
No, no, gdzie skrzynia?
Rzeszu.
No, no to... <gasps> No, kurde.
Jak tu się wspinać po takich lianach?
Lol, nie wiesz? Czekajcie. Tak, wiem. Może każdy zauważy, nie mam już Nodusa.
O, skrzynka!
Gdzie skrzynka?
Wow! Cztery koksy jabłka!
Koks! A gdzie ty jesteś?
Tam jak się pływa po wodzie.
No właśnie, więc co...
Ła, nie, dostałem! Mayday, mayday!
Chłe, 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 chłe.
Ale pytania, ninja, ile masz? No what the... No nara! Kurde, zabili mnie. Dobrze, że nie wypadają.
I, ja tam idę do ciebie. Tam jak sobie jest, nie? <gasps> Ole mnie zepchnął.
Ale koks jabłka tam są, warto.
Ha, ha, ha. Sojusz? Sojusz? No ty, dziadygo. No co? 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 No co? No nie no! Jest. Tralalalalalalala, tralalalalalalala. Zobaczmy, nagrywamy. U, dziewięć. <gasps> To się wami żegnam, na razie i...